Pani Iwono, zaskoczona wynikami e, widzów?
Tak, jestem zaskoczona, pomimo że to jest nie pierwsza <laughs> edycja, ale zaskakiwani jesteśmy od czasu do czasu, tym bardziej, że Sebastian chyba nie zasłużył na to, żeby dzisiaj odpaść. Ja nawet liczyłam, że on będzie w tej górnej gdzieś tam półce, ponieważ całkiem sobie nieźle radzi na parkiecie, a przy okazji no jest takim chyba lubianym też człowiekiem, jest wesoły, jest śmieszny, jest zabawny. No szkoda, rzeczywiście tak byliśmy zaskoczeni, chociaż też mieliśmy taki moment, nawet z Olą chwilę rozmawiałam, e, tak spojrzeliśmy na wszystkie gwiazdy, dosyć mm, ciekawi ludzie są w tej edycji. Teraz myślę, że to już znowu jest ten odcinek, gdzie już każdego będzie szkoda. Potem pierwszy, drugi jakoś tak idzie, a teraz już każdego będzie szkoda po prostu.
A kiedy usłyszała Pani po raz już kolejny, że Justyna Żyła i Tomek Barański przychodzą do następnego odcinka, co sobie Pani pomyślała?
Dobrze, tak naprawdę to dobrze, bo ja wiem, że ona ma rzeszę fanów za sobą i no myślę, że o tym, w tym programie też o to chodzi, że e, tak naprawdę to jest wypadkowa sędziów plus tych es em esów. E, ja wyraziłam swoją opinię poprzez podawanie oceny, a publiczność przed telewizorami ma prawo do es em esu i to jest równe prawo.
A czy nie ma Pani takiego poczucia, że troszeczkę przez te niskie noty, między innymi Pani, tych es em esów jest e, i głosów coraz więcej?
Ale ja cały czas tak uważam, <laughs> że rzeczywiście lubimy bronić tych słabszych. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem, to pewnie socjologowie by mogli na ten temat się wypowiadać, ale ja widzę taką lekką prawidłowość. Rzeczywiście, że my Polacy potrafimy stanąć w obronie tych uciśnionych, a że Justynę uważają Państwo za uciśnioną przeze mnie, no to jej bronią, ale mają też takie prawo. To jest prawo ich.
A czy ten gest, e, jaki wykonała Pani dzisiaj w stronę Justyny, był tak raczej planowany, czy tak na spontanie zupełnie oglądając Pani jej taniec stwierdziła?
Na spontanie, chociaż tak mówię, muszę, tak jakby w mojej głowie było, że byłam, byłam ciekawa, jak ona zatańczy. I rzeczywiście jako człowiek, jako kobieta, szkoda mi jej było, bo uważam, że była niesamowicie bezradna. A bezradność to jest coś, z czego nie powinniśmy się śmiać tak naprawdę. Bezradność nie jest fajna. I tak jak zobaczyłam, że tak dała radę, mówię, Boże, kobieto, przytul tą dziewczynę, niech, niech ona też już odetchnie w końcu, bo ona, myślę, na same słowo czarna mamba, to podejrzewam, że jej się nogi trzęsą, ale rzeczywiście, drodzy Państwo, no cała e, dygotała. No tak ma.
Dała radę.
Zobaczymy teraz tylko, czy to był e, tylko przypadek, że udało jej się ten taniec dźwignąć. Czy rzeczywiście to jest jakiś taki przełom w jej tańcu, że teraz za tydzień na przykład super będzie tańczyła. No jestem sama ciekawa.
No, jak sama powiedziała przed chwilą, dla niej e, noty nie są najważniejsze, tylko taka wewnętrzna walka i ta wygrana właściwie z, z tym stresem, z tym, e, co ją tak naprawdę blokowało tutaj e, przed dobrym zatańce- zatańczeniem.
Zobaczymy za tydzień. Ja myślę, że ten program też oprócz tak naprawdę tych ocen ma to w sobie, bo to naprawdę wiele osób kończących udział w programie mówi o tym, że to jest program, gdzie oni przełamują różne swoje bariery, bardziej zaczynają być otwarci na innych ludzi. Także to jest program, który uczy nie tylko samego tańca, drodzy Państwo, nie tylko tańca.